Dzień dobry kochani, dziewiętnastego listopada, a więc dzień, w którym pisaliście arkusz próbnej matury z wydawnictwa Operon i o którym piszecie entuzjastycznie nawet do mnie, że okazał się wyjątkowo łatwy. Ponieważ wydawnictwo opublikowało nie tylko treść arkusza, ale także klucz odpowiedzi, to pozostaje mi jedynie go skomentować, a Wy z pewnością interesujące Was informacje odnajdziecie na stronie tego wydawnictwa. Rzeczywiście przyjęłam ten arkusz z takim pewnym zaskoczeniem, dlatego że on pozornie wydaje się łatwy, ale było tam kilka raf, na które można by było natrafić. I zaczynałam się zastanawiać, jak poradziliście sobie z pewnymi pytaniami, bo dla wielu osób to być może pytania bardzo łatwe. Mówię tutaj o teście czytania ze zrozumieniem, ale mnie kilka takich kwestii zastanowiło. Pierwszy tekst był bardzo ciekawy i też z drugiej strony niesamowicie, powiedziałam tak, w waszą stronę zaadresowany, ponieważ większość pytań, które się w tym teście pojawiły, to tak jak ja mówię, to pytania po prostu tak bardziej na intuicję, na tę umiejętność znalezienia czegoś w tekście, niż takie, które odnosiłyby się do konkretnej wiedzy. Bardziej jednak już ten drugi tekst, czyli Olga Tokarczuk i jej wypowiedź na temat lalki, no tam już było takie zadanie, które wymagało od Was wiedzy o tej lekturze, ale wiedzy tak naprawdę podstawowej, nie trzeba było się zagłębiać w jakieś szczegóły, meandry. No i myślę, że sobie raczej z tym poradziliście. Ja tylko powiem, co do czego miałam jakieś takie wątpliwości, jak to zrozumiecie. Pierwsze, pierwszy tekst Anety Załazińskiej o przekonywaniu słucha-, słuchacza, rzeczywiście bardzo przyjemny. Bo na przykład w pierwszym zadaniu mieliście wskazać warunki skutecznej komunikacji zdaniem autorki. No i rzecz jasna, ona tam cały czas mówiła o nastawieniu na odbiorcę, o tym, żeby po prostu go słuchać, o nim pamiętać. W drugim zadaniu należało wyjaśnić różnicę pomiędzy słuchaniem a słyszeniem i to jest jasne, w jednym przypadku docierają do nas jakieś głosy, dźwięki, a w drugim po prostu pochylamy się nad tym głębiej, nad tym, co słyszymy, staramy się to zrozumieć, dociera to do nas, analizujemy to. W zadaniu trzecim trzeba było wyjaśnić sens zdania nie rzucać, nie rzucaj słów na wiatr. No, bardzo prosta sprawa, bo to oznacza po prostu, żeby ym, wiedzieć, co się komu chce powiedzieć, żeby to miało jakiś sens. No i czwarte zadanie. Kiedy odbiorca ma być do czegoś przekonany, to jak, jak twórca mowy chce, żeby odbiorca został przekonany, to jakiej przede wszystkim używa funkcji języka i myślę, że tutaj nawet można było się domyśleć, że spośród tych tutaj przedstawionych chodzi o funkcję perswazyjną, inaczej tak zwaną impresywną. No i trzeba było w zadaniu piątym wybrać właściwy akt mowy, który się pojawia w tekście i którego przykłady należało podać. Wiadomo, że to były raczej rozkazy, bo tych rozkaźników w tym tekście jest rzeczywiście bardzo dużo. Na przykład musisz czy nie możesz.
Które środki językowe nadają tekstowi pani Załazińskiej charakter poradnika? No to wiadomo, że ona się wielokrotnie zwracała bezpośrednio do adresata, że również te zdania i to słownictwo było proste. Natomiast zastanawiałam się, czy Państwo wszyscy będą wiedzieli, że tam są czasowniki w drugiej osobie liczby pojedynczej, czasowniki w trybie rozkazującym. To jest niby bardzo proste, ale ja bym tylko chciała wskazać, że te czasowniki w drugiej osobie liczby pojedynczej to na przykład rzucaj, zaczniesz, traktujesz. To jest druga osoba liczby pojedynczej. Ich jest rzeczywiście bardzo dużo. No i zadanie drugie, tekst Lalka i Perła Olgi Tokarczuk. Też się tak uśmiechnęłam, jak zobaczyłam w pierwszej chwili ten arkusz, no, że nie zabrakło w nim odniesienia do naszej noblistki, co rzeczywiście przyjęłam z dużym zadowoleniem, bo ja jestem za tym, żeby czytać Olgę Tokarczuk, żeby jak najwięcej jej czytać, bo to jest rzeczywiście ciekawa, inspirująca literatura. Zadanie drugie, dlaczego lektura dobrej powieści sprawia przyjemność i radość? I na to odpowiedzi mieliście w zasadzie już w pierwszym akapicie tekstu. Olga Tokarczuk mówiła o możliwości utożsamienia się z bohaterami, o możliwości podglądania ich, czy nawet osądzania. Nazwała też Lalkę arcydziełem i tutaj w zadaniu drugim należało sformułować argument, który tę tezę potwierdza. I rzeczywiście tutaj z całego tekstu wynikało, że po prostu Lalka jest powieścią, której treści wciąż są aktualne, w których wciąż możemy się odnaleźć, możemy się z nimi utożsamiać. No i zadanie dwa trzy, w którym należało projekt fabularny współczesnej lalki z jej oryginałem skonfrontować i podać fakty z powieści. I tam, gdzie Wokulski mógłby się dorobić swoich pieniędzy w Niemczech, to jest oczywiście ta, y, współczesny ten projekt, no to tutaj wiemy, że Wokulski dorobił się na handlu y, żywnością y, podczas wojny w Bułgarii. Córka mogłaby być, Izabela mogłaby być córką ambasadora Łęckiego, no to my wiemy, że ona była córką Tomasza Łęckiego, arystokraty. No i odkrycia Geista miałyby związek z fizyką kwantową. My wiemy, że Geist odkrył metal lżejszy od wody, a planował odkrycie metalu lżejszego od powietrza. Potem należało zacytować opinie na temat Wokulskiego, które pochodziły właśnie od Olgi Tokarczuk, że jest on człowiekiem współczesnym, że możemy się z nim identyfikować. W zadaniu piątym cecha narracji, która fascynuje Olgę Tokarczuk, to jej fragmentaryczność, ponieważ chodziło Oldze Tokarczuk o to, że my też w taki sekwencyjny, selekcyjny sposób postrzegamy rzeczywistość. I taki sposób narracji oddaje nasz sposób widzenia świata. Zatem uznałam po prostu, że ta matura na pewno, tak jakby w moim odczuciu, cechowała się większym stopniem jakby to uznać, no, była, była łatwiejsza niż to, co widziałam w maju tego roku, co pisali maturzyści, ale to jest moje subiektywne odczucie. Ja zawsze mówiłam i zawsze powtarzałam, że te matury próbne, które się pojawiają w listopadzie, są takie łagodniejsze w stosunku do tych matur, z którymi będziecie mieć do czynienia w maju. Chciałabym się pomylić tym razem i żeby się okazało, że taka równie przyjemna matura czeka zdających w maju dwa tysiące dwudziestego roku. Myślę jednak, że się nam troszeczkę te zadania w maju bardziej no, skomplikują, tak, żeby się nastawić, że jednak może być troszkę wyższy stopień tej trudności. No i na koniec było rzecz jasna streszczenie. Streszczenie, które bardzo lubię, no bo tematem tego tekstu Olgi Tokarczuk jest ta atrakcyjność i, i w powieści Bolesława Prusa zatytułowanej Lalka, prawda? Zdaniem naszej pisarki ta powieść, treść tej powieści się wciąż nie zdezaktu-, nie zdezaktualizowała, czyli wciąż możemy się w niej odnaleźć. Szczególnie podziwia ona właściwie postać głównego bohatera, formę tej powieści, tematykę. No i oczywiście wspomina o tym doświadczeniu związanym z tą powieścią, które było ważne w jej życiu, mianowicie ona tam wspominała o takiej transakcji wymiennej niejako, czyli że w zamian za taki wspaniale skonstruowany świat, fabułę, którą ta powieść oferowała, ona miała możliwość takiej interpretacji, nadania sensu tej powieści. No i trafiamy na rozprawkę, czy powrót do domu uszczęśliwia? Rozważ problem i uzasadnij swoje zdanie, odwołując się do fragmentu traktatu o łuskaniu fasoli Wiesława Myśliwskiego. Proszę Państwa, gdyby to ode mnie zależało, to ja traktat o łuskaniu fasoli, wydany w dwa tysiące szóstym roku i nagrodzony między innymi nagrodą Nike, uznałabym za lekturę obowiązkową i umieściła w tym kanonie najważniejszych lektur. To jest przepiękna powieść. Ja wiem, że może jesteście czasami już znudzeni tym, jak ja się nie mogę nachwalić jakiegoś dzieła, ale moi drodzy, to jest książka niezwykle wartościowa, ona jest bardzo bogata, także pod względem formy, pod względem narracji, pod względem przedstawionych historii, fabuły, a także zawiera dużo e, takich, powiedziałabym, niezwykle frapujących przemyśleń. Ta książka nie daje spokoju. Nad tą książką trzeba usiąść, trzeba się pochylić, trzeba się zastanowić, przemyśleć ją na spokojnie. I moi drodzy, to gdyby to ode mnie zależało, gdybym mogła skonstruować taką nową listę lektur obowiązkowych i troszkę tam pozmieniać, prawda? To z pewnością. I tu dostaliście fragment, w którym jest mowa o powrocie z wojny, no, ojca, prawda? I pytanie, czy powrót do domu uszczęśliwia. Wiadomo, jak w każdej rozprawce można podać trzy rodzaje tezy.
Tak, uszczęśliwia, no nie, niestety nie uszczęśliwia, lub też to wszystko zależy od tego, w jakiej sytuacji znajduje się powracający. W tym fragmencie oczywiście, to już na pewno przeczytaliście na stronie Operonu, chodzi o powrót bardzo trudny. Ten ojciec, którego powrót z wojny do rodziny jest wydarzeniem wyczekiwanym i teoretycznie powinien być takim radosnym momentem, dla samego powracającego jest niezwykle trudny. Wbrew oczekiwaniom rodziny on się czuje jednak bardzo źle. No i takim istotnym, przełomowym tym momentem, wspomnianym tutaj w tym fragmencie, jest ta rozmowa ojca z synem, w której ojciec mówi, że się synowi spowiada. Nie po to, żeby syn przebaczył, ale po to, żeby pamiętał. I tam dochodzi do takiej bardzo trudnej konfrontacji, w której ojciec mówi o tym, że kazano mu sprawdzić, czy ktoś jeszcze pozostał. I on szukał w takim dole w sadzie i tam zobaczył przerażoną twarz dziecka, syna i wtedy po prostu się znienawidził. Wtedy całkowicie zmienił jakby swoje nastawienie i cytuję tutaj, powiedział, że byłoby dla nas wszystkich lepiej, gdybym zginął. Proszę Państwa, ten powrót jest trudny ze względu na przeżycia wojenne. Człowiek, który doświadczył takiej traumy, takiej tragedii, nie jest już tak naprawdę nigdy sobą i nie można, w moim mniemaniu, wrócić do tej rzeczywistości, którą pozostawiło się przed wojną. I myślę, że czytaliście ten fragment także z takim myśleniem. I że większość z Was napisała w tezie, że ten powrót nie zawsze jest szczęśliwy, że ten powrót do domu czasami łączy się z cierpieniem, bólem, bo przecież my żyjemy i pozostaje w nas pamięć tych wydarzeń i trudno jest nam z tą pamięcią funkcjonować w rzeczywistości tak jak dotychczas, zanim one nastąpiły. Ja tylko chciałabym tak rozważyć, czy Państwo zdawali sobie sprawę, o czym mówi ten człowiek, kiedy mówi o znalezieniu tego syna w dole i o tym, że kiedy mu kazano to sprawdzić, to on siebie znienawidził. Proszę Państwa, ja tutaj chciałabym zachęcić Was do przeczytania tej powieści, ale czy Państwo się domyślili, że chodzi o jakieś wyjątkowo straszne wydarzenie? Że to sprawdzanie, czy ktokolwiek jeszcze pozostał, mogło być działaniem związanym z jakimś wyjątkowym okrucieństwem. Nie będę zdradzała szczegółów, powiem tylko, że rzeczywiście w tej powieści mamy do czynienia z takim wydarzeniem, które kładzie się cieniem na życiu bohatera, bo jest związane z jego przeżyciem. Mowa tutaj o pacyfikacji wsi i wymordowaniu jej mieszkańców, proszę Państwa. I teraz, moi drodzy, jakby kojarząc te pewne fakty, możemy zrozumieć, dlaczego ten ojciec nie może sobie wybaczyć. Ja tutaj oczywiście absolutnie nie zdradzam szczegółów, o kogo chodzi, czy to rzeczywiście o tę osobę chodzi, bo tak jak mówię, zachęcam do przeczytania chociażby w okresie ferii, ale Hipotetycznie przyjmując, że ojciec, który tutaj opowiada o tym wydarzeniu, uczestniczył w czymś takim bądź w czymś podobnym, to zrozumcie, że jemu jest bardzo trudno przejść do normalnego funkcjonowania po tym, jeżeli było się częścią czegoś tak strasznego, jeżeli brało się udział w czymś tak e, nieludzkim, okrutnym. I wtedy to się wydaje zrozumiałe. I mam nadzieję, że Państwo, nie znając tej powieści, bo być może niektórzy z Was ją czytali, nie znając tej powieści, skojarzyli fakty, że to szukanie pozostałych ocalałych nie miało wcale takiego znaczenia pozytywnego, tylko raczej wiązało się z takim dość, dosyć negatywnym doświadczeniem. Oczywiście Operon w swoim kluczu odpowiedzi podał jeszcze inne teksty kultury, do których można by się było odwołać. No, mamy dużo powrotów. Ja myślę, że takim powrotem, o którym możemy wspomnieć, był powrót Stanisława Wokulskiego, skoro już mówiliśmy o lalce, powrót, prawda, do ojczyzny, który jest powrotem, no też różnie możemy tutaj go interpretować. Myślałam też o powrocie takim może bardziej tutaj nawiązaniu do trzeciej części Dziadów, jeżeli byśmy pisali o tym powrocie, który mimo tego, że fizycznie człowiek wraca do domu, to jednak już nie jest taki sam. O trzeciej części Dziadów w sensie tego, co możemy usłyszeć w scenie z Salonu Warszawskiego, czyli tej opowieści o Cichowskim, który już tak naprawdę powróciwszy do domu po tych torturach, więzieniu i przesłuchaniach, nie wrócił już do siebie, już nie był sobą, prawda? Więc nie dało się tego zmienić. Ale też sądzę, że Państwo o tych powrotach dużo wiedzą, że na pewno sobie poradziliście. I wybaczcie, że w tym odcinku jeszcze nie odniosę się do wiersza, ale w ogóle mam takie przekonanie, że interpretacja wierszy jest taką dziedziną nieco zaniedbaną, przynajmniej na moim kanale. W związku z tym postanowiłam, że poświęcę temu odrębny odcinek. I to tak krótko ten mój komentarz. Moim zdaniem egzamin przyjemny, bardzo chciałabym go napisać, gdybym była na waszym miejscu i myślę, że z powodzeniem osiągniecie wymarzone wyniki. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.
Kliknij na ikonkę drzewka, by zasubskrybować mój kanał. Możesz także obejrzeć wybrany film, klikając na którąś z ikonek obok.